Na przedmieściach Janowa Lubelskiego obok nadleśnictwa znajduje się skansen leśnej kolejki wąskotorowej. Wstęp do skansenu jest bezpłatny. Kolejkę zbudowano w celach wywozu dużych ilości drewna na potrzeby gospodarki niemieckiej w czasie II wojny światowej. Trasa wiodła z Lipy do Bukowej, a swego czasu nawet do Biłgoraja. Do dziś na trasie kolejki można zobaczyć ślady po nasypach i torowisku, a także urokliwe mostki przebiegające nad leśnymi rzeczkami.